Jest środa, jest oczywiście nowy odcinek na Twoje D I Y i dzisiaj chcę Wam zaproponować do wykonania podkładki pod kubki i to w bardzo modnym wzorze, bo we wzorze Monstery. Do tego mojego pomysłu jest potrzebny nam filc. Ja mam filc techniczny, ale też taki filc, który można kupić normalnie w pasmaterii e, lub w Empiku, w jakichś takich sklepach, e, gdzie są właśnie gadżety do D I Y. E, wydrukowałam sobie szablon z internetu, e, liścia monstery, ale to może być cokolwiek. Możecie zrobić chmurkę, serduszko, co Wam tam przyjdzie do głowy. Ja użyję maszyny do szycia, bo umiem szyć, Was też do tego zachęcam, ale jeżeli ta maszyna nie jest Wam, nie macie po prostu jej w domu, to tutaj też można działać z klejem, więc klej Magic na przykład i też sobie poradzicie. To zaczynamy. Zaczynamy od tego, że ja sobie przytnę ten szablon, żeby troszeczkę był mniejszy. Nie wycinam dokładnie liścia, tylko tak dookoła, wiecie, żeby mieć łatwiej tutaj operować. E, można go sobie przypiąć szpileczkami, ja nie potrzebuję, tnę po prostu, jak to mówią, na żywca i będę wycinała teraz filc dokładnie po tym wzorze, żeby uzyskać właśnie taki liść monstery, bo to jest w tej chwili bardzo, bardzo modny wzór. Liść monstery mam wycięty, ja sobie wybrałam, że szary filc będzie tym górnym filcem i teraz podkładam pod to inny kolor. Akurat w tym wypadku wybrałam fioletowy i zaraz to wszystko ładnie przeszyję. No i skończyłam obszywanie. Teraz sobie tu poprzycinam te moje nitki. Się pozbędę ich. O, maszyna już niepotrzebna. Pani już podziękujemy. A my teraz, jak mamy tak przyszyty liść do, albo przyklejony, bo możecie przykleić, pamiętajcie, że nie jest konieczna do tego maszyna do szycia. I wycinam teraz dookoła mój liść z tego drugiego właśnie filcu, żeby teraz go dopasować. I zaraz będziemy mieli super podkładkę. U mnie nie skończyło się na jednej podkładce, mam cztery. To jest bardzo dobry pomysł, jak mamy szklany stół albo jakiś taki stół, którego nie chcemy, żeby się porysował za bardzo, więc wtedy układamy sobie taką podkładkę, kładziemy na to kubeczek i e, nie dość, że kubek, e, podkładka nam chroni przed kubkiem nasz stół czy blat, to jeszcze na dodatek bardzo fajnie wygląda. Oczywiście można robić duże te monstery, na przykład pod jakieś wazony, kwiaty i tak dalej, lub właśnie takie małe formy. To już wszystko zależy tylko od Was. Jeżeli odcinek Wam się spodobał, pamiętajcie o kciukach w górę, subskrybujcie kanał i widzimy się już w sobotę o osiemnastej. Na pewno coś fajnego Wam znowu pokażę. Jezu, jak te kwiaty pięknie pachną. Mm, po prostu cudo. Rozpraszają mnie, <laughs> totalnie mnie rozpraszają.